Dawaj, dawaj! No rozpędzaj się, stary, bo jak będziesz wolno pchał, to one się nie rozpędzą. W dniu dzisiejszym zaczynamy cykl przygotowań do biegu morskiego komandosa z białymi kołnierzykami z Treka, czyli z ludźmi, którzy siedzą przed komputerem. 3 miesiące przygotowań, podczas których będę kładł nacisk na wzmocnienie ciała, czyli elementy ćwiczeń siłowych, będzie wytrzymałość siłowa, będą treningi biegowe w oparciu też o teren podobny do tego, który czeka nas na zawodach, a przygotowujemy się do biegu morskiego komandosa pod koniec sierpnia.
Cześć, jestem Karolina Zatorska, jestem brand managerem Trec i pracuję od 4 lat w Trec Nutrition.
Cześć, nazywam się Alan, w Treku pracuję z jakieś 7 lat. Zajmuję się tam grafiką, zawsze się zajmowałem grafiką.
Cześć, jestem Jarek Maka, w Treku od 7 lat. Zajmuję się designem, prowadzę zespół sześcioosobowy zajmujący się projektowaniem opakowań.
Jestem Robert, w Treku jestem grafikiem. Pracuję od około 3 lat, niecałe 3 lata.
Witam Was na kolejnym projekcie Trec Challenge'u, nie wiem, czy tak mogę <laughs> nazywać to wydarzenie. <clears throat> Dzisiaj na sali CrossFitu zrobimy trening wytrzymałościowo-siłowy. Także witam Was. Cieszę się, że mamy kobietę w teamie i że udało się Was odciągnąć od biurka, bo rozumiem białe kołnierzyki wszyscy, nie? Słuchajcie, tam są elementy, które proponuję sobie przyjąć przed rozpoczęciem treningu, bo rozgrzewka dzisiaj będzie troszkę dłuższa, ale stopniowo będziemy rozgrzewkę skracać, żeby część główna treningu była dłuższa po prostu. Słuchajcie, na wioślarzu robimy 5 minut rozgrzewki, utrzymujcie stałe tempo, przez 5 minut podnosimy temperaturę ciała. Jedziemy, jedziemy tam, równe tempo, to jest rozgrzewka. To jest takie, tak jakbyś takie kółko robił, nisko, łańcuch i wysoko. Nisko i wysoko, nie odchylaj się za bardzo. Przyspiesz, nie ma 35, nie widzę. Do 40 maksymalnie. O właśnie. 45 sekund. Napijcie się łyka wody i zapraszam na linię startu. Proste nogi, powoli, spokojnie. Do podporu przodem podchodzimy. Hop. Proste nogi, starajcie się. Proste, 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 proste. Prawa ręka, lewa stopa dotyka do podporu przodem. Druga ręka i dopiero pompka.
Bo barki rozwalają się przy tym szerokim ustawieniu. Lina będzie zawsze u nas na treningu, więc dzisiaj jako pierwszy element tej części naszej głównej zrobimy technikę. Ja będę chciał, żebyście się nauczyli wykorzystywać nogi, dlatego chciałem, żebyście mieli podeszwy twardsze, te obuwie z twardszą podeszwą. I to jest tylko jako element dzisiaj techniki. Na początek, żebyśmy zrobili to po prostu jak jesteśmy świeżi, bo zaraz zaczniemy trening główny. Tu złapiecie pewnym chwytem, dołożycie nogę z zewnątrz od dołu. Ok, spróbujcie, ja będę podchodził do każdego z Was. O właśnie, coś takiego, no. Ona to już noga wchodzi automatycznie, bo to od ilości powtórzeń złapiesz, nie? Tylko że tu biodro, patrz, op, tu. Dobrze jest, dobrze, no. Tak, to ci przyjdzie za którąś tam próbą, nie? Hop, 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 pyk. Raz, dwa, Karolina, dobrze. I trzecie. Bardzo ładnie. Zrobimy 3 serie po 20 powtórzeń typowych przysiadów ATG, czyli Ass to Grass. Dzisiaj 20 technicznie, bo chcę zobaczyć, jak u Was z techniką, czy jakieś mobilności trzeba będzie poprawiać u Was i tak dalej, ok? Powietrza trzeba nabrać, póki jesteśmy na powierzchni i wydychamy dopiero powietrze nad taflą wody. I znowu łapiemy i wydychamy nad taflą wody. Wydech. Nabieramy powietrze i wydech u góry. 20 wykroków, czyli po 10 na nogę, w tamtą stronę i przerwa. I jedziemy. Dobrze. Dawaj, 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 dawaj. Tylko uwaga na czołówkę. Obracamy. 10 wejść. Wracam z strony i jedziesz. Ale szybkie wejścia, szybkie, szybkie. Raz, raz, raz. No dawaj, odwracaj. Dawaj, dawaj. No rozpędzaj się, stary, bo jak będziesz wolno pchał, to one się nie rozpędzą. Bardzo dobrze, dawaj, dawaj, Karolina, dawaj. Końcówka.
5, 10, 15, 10, 10. Zapamiętajcie. 5 burpeesów z dotknięciem do drążka, 10 thrusterów, 15 swingów, 10 podciągnięć australijskich i od razu 10 prawidłowych pompek i koniec pierwszej serii. Ja dzisiaj rządzę, jak mi napisze maila, że mnie zwalniają, to już wiecie dlaczego, nie? Uwaga, gotowi? I jak w wojsku padnie komenda, pada zazwyczaj komenda, ćwicz!
Bardzo lubię biegi przeszkodowe. Generalnie bieganie nie jest moją domeną, ale przeszkody, przyroda, las, teren, błoto to jest coś, co mnie kręci.
Zdecydowałem się wziąć udział w biegu Komandosa, ponieważ będzie to dla mnie do tej pory największe wyzwanie.
Przyznam, że ledwo teraz stoję, nogi mi się trzęsą, więc trening był naprawdę konkretny i solidny, ale niczego innego nie spodziewałam się po Zacharze. Potężna dawka motywacji, bardzo fajnie, bo też duża motywacja do tego, żeby się ruszyć.
Właśnie skończyliśmy trening, pierwszy trening z Zacharem i jeszcze jestem roztrzęsiony, nie spodziewałem się, że będzie tak intensywnie.
Dzisiaj było rozpoznanie bojem, chciałem zobaczyć, na co was stać. Wola walki jest, forma tu jest. Zaskoczyłaś mnie, Karolina, naprawdę. No i tutaj też, mimo kontuzji, super, no. Ale nie chcę oczywiście, żeby cały czas było za słodko. Dużo techniki do poprawy jeszcze jest. Wysiłek intensywny musimy podkręcić, bo siła może jest, ale tej wytrzymałości takiej beztlenowej, nie? To musimy podkręcić, bo podbiegi będą, będzie zmiana z pokonania przeszkody do biegu, to musimy organizm zaadoptować do tego, nie? Także dzisiaj tak, dobry sen, naładować się węglami, na jutro, żebyście się odpowiednio ubrali pod kątem pogody, terenu, w którym będziemy trenować, bo będzie bieganie w różnorodnym terenie, żebyście mieli ze sobą te rzeczy, które dzisiaj Wam rozdałem, bo to będzie z 3 godziny aktywności. Także to jutro miejcie ze sobą, dobra?